Hej, hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest pierwszy odcinek z mojej kolejnej serii Zagrajmy w... Witam was w grze Deadlight. Um, jest to, moi drodzy, gra w klimacie apokalipsy zombie. E, została wydana pierwotnie w dwa tysiące dwunastym roku, stworzyło ją studio Tequila Works, a wydało grę studio Deep Silver. Um, ukazała się w dwa tysiące dwunastym roku na PlayStation trzy, Xboxie trzysta sześćdziesiąt oraz na P C-tach. A moi drodzy, cztery lata później yy, wyszła wersja Director's Cut, yy, która ukazała się na P S cztery, Xboxie One oraz znowu właśnie P C-tach i był to swego rodzaju remaster gry. I właśnie ja wersję Director's Cut w tej serii wam zaprezentuję. Em, fabuła całej gry opiera się na tym, że wcielamy się w Randalla Wayne'a, przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego i moi drodzy, zadaniem Randalla będzie dostać się do tak zwanego bezpiecznego punktu, w którym to spotka się z rodziną i z przyjaciółmi. Taki jest, ym, taki jest jakby zamiar jego. Pozwólcie, że sobie tylko włączę stoper, żebym wiedział, ile trwa odcinek. Dobra, cóż, zaczynamy. Będę grał na padzie, to jest, to jest też nowość, żadną grę jeszcze nie grałem na padzie. Myślę, że mniej więcej objaśnimy wam, o co chodzi. Zaczynajmy.
Just like sharks. When they stop moving, they die. That's how you are, Carla. Save yourself.
Seattle, Waszyngton, czwartego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. sto czterdzieści pięć dni od zarażenia pacjenta zero.
After the storm came the calm and silence that make men crazy.
Carla! Carla! Why?
Randy, can you tell me what the fuck happened here?
Why?
She's been bitten everywhere. She knew she shouldn't have gone outside.
You killed her, you bastard! You murdered her! She's dead!
What the hell have you done?
Why?
We would all be dead by now because of your little sister.
How many times have we said not to separate from the group?
Never means never.
Shiloh drawing their attention even more.
Either we reach the military shelter that you talk about so much, Grandpa, or we'll die right here.
The radio message said that it was around here. It's a bit more than five miles west.
Let's get out of here. Come on!
I'm not leaving my sister here all alone.
Nothing can be done now, Stella.
Sam, Ben, Stella, get out of here. Get to the sea. I'll meet you. I've got to find my family. It's the only place they could have gone.
Stay strong, Randy, and good luck. I know we'll find them.
That day was not the beginning of anything or the end of something. It was just one more day. A day like any other. The world was dying, and we were its survivors.
Zaczynamy, moi drodzy. Akt pierwszy.
Good luck, Randy.
Witamy w Seattle. Peryferia Seattle, Waszyngton, czwartego lipca osiemdziesiątego szóstego roku. Nie zdążyłem przeczytać godziny. Wciśnij X, aby wejść w interakcję. Okej. U mnie to jest kwadrat. Pasemko rudego złota, moja pamiątka po Carli. Odnalazłeś sekret, okej. Właśnie, moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. Postaram się przejść tą grę na sto procent. Nie gwarantuję tego, bo nie będzie to proste znaleźć wszystko, ale postaram się. Wciśnij A, aby skoczyć, podczas skoku chwycisz się krawędzi. Dobra. Yy, ja, moi drodzy, gram na padzie od P S trzy, jeszcze dodam. Nie od Xboxa, no ale żeby działał mi pad od P S trzy, no to, no to, no to muszę udawać, że gram na padzie od Xboxa. Dobra, dwukrotnie X, żeby kopnąć drzwi z ikoną. Okej, mam nadzieję, że z głośnością jest w porządku. O kurde, zombiak. Wow! Momencik. Muszę jedną rzecz wyłączyć, wybaczcie. Yy, rozgrywka, wibracje wyłącz. Dobra, wibracje mnie strasznie zawsze irytują. Wiecie co, może efekty minimalnie ściszę, bo wydaje mi się, że było troszeczkę za głośno, wybaczcie. Dobra, lećmy dalej. Tu coś mamy.
The wood is rotten and the planks are weakened.
Okej, czyli z tym nic chyba nie zrobimy, tak? Mogę iść tędy, ale ja bym chciał się rozejrzeć, nie wiem, nie ma tu czegoś ciekawego? Chyba nie ma niestety. Dobra, to lećmy dalej. Tak jak mówię, postaram się znaleźć wszystkie sekrety, ale nie gwarantuję tego. W lewym górnym rogu macie pasek zdrowia, mamy jakby trzy segmenty oraz macie pasek y, wytrzymałości, naszej kondycji jakby. To zobaczycie, wow! Mamy problem. Eee, X interakcja, dobra, wspinamy się, bo zombiaki nas gonią cały czas. Nie jest dobrze, jak widzieliście, w cutscence włamały się tutaj.
Seattle's safe point must be the last stronghold in all the Pacific Northwest. Anybody alive must be trying to reach it.
Aha, mogłem po prostu wyłączyć to radio, tak? Randall skomentował to, co się tam dzieje. No dobrze. Okej, tu możemy otworzyć drzwi. Mamy już coś w szafce? Zagubiona kartka z mojego pamiętnika. Czytaj. czwartego lipca. Jedna z dziewczyn dziś zmarła. Mała Karla zmarła w opuszczonym magazynie, a ja nic nie czuję. Ani trochę. Rozpacz ginie wraz ze śmiercią. Minęły ponad cztery miesiące, odkąd rozpoczęła się ta krwawa epidemia, która zniszczyła nasz mały świat. Wszystko, co znaliśmy, przepadło. Cztery miesiące zmieniły prawa natury i ludzi. Cztery miesiące minęły także od chwili, gdy ostatni raz widziałem żonę i córkę. Ciężko żyć, gdy cztery miesiące zdają się być czterema latami. Jeszcze ciężej jest wciąż mieć nadzieję. Robić wszystko, co można, by je odnaleźć w jedynym miejscu, w którym mogą być.
Teraz nawet młodzi umierają. A najbardziej dziwi mnie to, że niektórzy wciąż żyją. Czy jakkolwiek nazwać ten stan. Jesteśmy ocalałymi w gasnącym świet- świecie. Cóż, czasem miewam chwilę zwątpienia i zastanawiam się, czy my żyjemy, czy też jesteśmy martwi. Dwa dni minęły, odkąd dotarliśmy do Seattle, szukając ostatniej szansy. Dziś jest czwartego lipca, wyjątkowy dzień dla Amerykanów, Dzień Niepodległości. Narodziny narodu. Głupio myśleć o narodzinach, nikt niczego dziś nie świętuje. Okej, tu mamy jeszcze inne strony pamiętnika. Przeczytajmy, siódmego czerwca. Lidia, Shannon, imiona, których nigdy nie zapomnę. Mój umysł przypomina teraz tysiące drobnych fragmentów z potłuczonego kryształu, rozsypanego cukru, przerwane słowa, zagadka, której już nie potrafię rozwikłać. Nie ma żadnej przyszłości, są dni, lecz nie ma jutra. pierwszego lipca. Kiedy byłem młodszy, potrafiłem e, spamiętać każde wydarzenie. Teraz muszę przekartkować te strony, żeby odzyskać wspomnienia. Widzimy majaczące w oddali miasto, a wszystko, co o nim słyszeliśmy, zdaje się być prawdą. Seattle to teraz miasto duchów. Nie znajdziesz już miłego i spokojnego miejsca, bowiem takich miejsc zwyczajnie nie ma. Wcześniej też nie istniały, teraz tym bardziej ich nie ma. Możesz się łudzić jak ten nauczyciel, możesz myśleć, że takie miejsce istnieje, ale jak do niego, nie do... jak do niego dotrzesz, zjawi się ktoś, kto powie ci krótko. Takiego wała. Okej. I z tego pamiętnika to chyba... Ojej, widzę, że aż sześćdziesiąt stron tego jest. Dobra, wiecie co, nie będę wam pokazywał wszystkiego, bo spędzimy tutaj yy, cały odcinek, a tego to bym nie chciał. Wow! Dobra. Przytrzymaj X, aby chwytać ciężkie przedmioty. Poruszaj się, aby je pchnąć lub ciągnąć. Dobra. Wiecie, całego pamiętnika wam nie... O, widzicie, pasek kondycji nam się zużywa, jak przesuwamy ciężkie przedmioty. Ca- całego pamiętnika wam nie pokażę, bo mówię, przesiedzielibyśmy tu cały odcinek, a mi by wysiadło gardło od czytania. Zobaczmy. Dowód osobisty. Właściciel nazywał się R T Chase. Kolejny sekret, no dobra. Ale okej, rozumiem, co mamy zrobić. Czekajcie. Widzę, że mini zagadki w tej grze również są. Aha, jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. Nie wspomniałem o tym, że ja co prawda grę przeszedłem, ale było to trzy lata temu i fabuły nie pamiętam wcale. Więc będzie to tak naprawdę let's play na ślepo. Okej, te deski były słabe z tego, co pamiętam. O, proszę bardzo. Dobra. E, wciśnij. Aha, jak wcisnę gałkę, to się puszczam, tak? Dobra. O kurczaczki. Chyba nie jest dobrze, co? Czekajcie. Ja muszę iść tędy? Aha, dobra, już widzę, co mam zrobić. Tam mamy... Um, tam mamy tą krawędź, na którą się mogę wspiąć. Dobra, odcinki oczywiście będą trwały około pół godziny. Jak to już było w poprzednich seriach, zagrajmy w... Przytrzymaj L T, by kucnąć. Dobra, czyli lewy trigger, czyli L dwa na P S trzy. Wykorzystuj elementy otoczenia przeciwko wrogom. Wciśnij zielony przycisk, aby zrzucić ładunek na cień. Wow! Brutality. <laughs> Swoją drogą nagram kiedyś Mortal Kombat. Byłoby fajnie. Ale dobra. Lećmy dalej. Co my tu mamy? Jakaś rura. Tam chyba nic nie ma. Właśnie, jak widzicie, gra jest w ogóle platformówką dwa i pół D. Nie wspomniałem o tym. Fajnie są też cutscenki zrealizowane w tej grze w postaci takich właśnie e, komiksów. Bardzo mi się to podobało przy pierwszym podejściu.
W ogóle pamiętam, że gra na mnie zrobiła właśnie spore wrażenie, kiedy przeszedłem ją po raz pierwszy, ale mówię, fabuły naprawdę nie pamiętam, więc będzie też to fajne odświeżenie dla mnie sobie tej gry, bo właśnie pamiętam, że była świetna. Miała świetny klimat, dobra. Tam się zawaliło, więc tam raczej chyba już nie przejdę, co? Nie, tam raczej nie mam czego szukać. Zejdźmy sobie może tędy. Przytrzymaj R jeden podczas biegu, aby biec sprintem. Ło! Dobra, wyskoczyłem. Okej. Czyli sprintujemy pod R jeden, X-em skaczemy. Dobra. To widzę.
Ben and the others made it out. They deserve better than this world.
Okej. Dialogi podkręciłem na maksa, żebyście je dobrze słyszeli. Ja podczas dialogów po prostu nie będę się odzywał. Wciśnij Y, aby zaczepić przeciwników. Okej. No chodźcie, chodźcie. Usmażcie się w prądzie. Ła, a, a. Dobra. My musimy to pewnie przeskoczyć. I tu mamy wyłącznik. Okej. Dobra. To załatwione, także możemy się wspinać. Lećmy. Kurczę, jaki ta gra ma klimat, naprawdę jest świetna. Dobra, przeskoczmy sobie. Oj, chyba źle to zrobiłem, czekajcie. Bo my musimy wykonać dłuższy skok. Huh! Dobra, prawie zaczepiłem o drut kolczasty, ale na szczęście tylko prawie. Wbiegnij w osłabione drzwi, trzymając R B, aby je wyważyć. No dobra, tu coś jeszcze mamy. Apteczka, czasem na jakąś trafię, na szczęście nic mi nie jest i jej nie potrzebuję. Aha, okej. Dobra. Pozwólcie, że sobie poprawię mikrofon. O, mam nadzieję, że nie było głośno. <laughs> Po prostu minimalnie mi zasłaniał ekran. Tunel konserwacyjny i pięć, czwartego lipca osiemdziesiąty szósty, trzynasta dziesięć. Aktualizacja statusu. Statystyki. Koniec tunelu. Ben, Stella i Sam uciekli furgonetką, którą dotarliśmy wcześniej do Seattle. Wygląda na to, że do schronu będę musiał dostać się sam. Tunel konserwacyjny powinien zaprowadzić mnie na autostradę prowadzącą do miasta. Okej. Okay. Wow, wow, spokojnie. Ja bym chciał jeszcze tutaj y, zobaczyć.
It says here the highway is at the end of this tunnel. It's a straight shot to the safe point. Shannon and Lydia might even be there by now.
Shannon i Lydia to są, moi kochani, yy, nasza, nasza żona i nasza, yy, i nasza córka. Tam przeskoczę? Chyba nie, dobra. O kurczę. Coś tam, coś tam szło. A nie wskoczę na tą drabinę z powrotem? Chyba niekoniecznie. No dobra, to w takim razie odpuśćmy sobie. Kurczę, naprawdę liczę bardzo na to, że znajdę wszystkie te sekrety, no. Ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Strona wyrwana z książki, zapisano na niej fragment poematu. Przeze mnie droga w miasto utrapienia, przeze mnie droga w wiekuiste męki, przeze mnie droga w naród zatracenia. Okej. Coś jeszcze ciekawego?
Dead people, corpses. They don't impress me anymore.
Już cię to nie rusza, Randall, co? Zostałeś wyprany z uczuć przez tą apokalipsę, co? No dobra. Randall nie potrafi pływać, unikaj głębokiej wody.
No nie, no naprawdę. Randall, no... O, cholera. Pierwsza śmierć, przepraszam. Powinienem się rozpędzić. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Okej, ładnie. Dobra, i podejrzewam, że tego użyjemy sobie i woda odpłynie. No dokładnie. Kurczę, w tej serii muszę strasznie dużo mówić, bo dialogów tu prawie nie ma. A w taką wodę już wejdę? Wejdę, dobra. Lipa, że Randall nie potrafi pływać, no ale cóż, no nie każdy potrafi pływać, prawda? Każdy kiedyś nie umiał, ja też kiedyś nie umiałem pływać. W sumie ja pływać nauczyłem się, jak miałem chyba osiem lat, miałem chyba wtedy, z tego co pamiętam, byłem wtedy w Hiszpanii. I tak ten, tak... I tak sobie mój kuzyn już umiał pływać, bo akurat z nim pojechałem wtedy i tak, i tak wiecie, tak mi głupio było, że wiecie, on umiał pływać, a ja nie. I tak, i tak się nauczyłem wtedy. Dobra. Tu nic nie ma. Także odpompujmy sobie wodę znowu. Dobra. No i pod-, wydostajemy się gdzieś dalej. Musimy dojść na autostradę, z tego co e, powiedział Randall. Miejmy nadzieję, że nam się to uda. No kurczę, cały dzień motory nie jeździły za oknem, a teraz jak nagrywam, e, musiał oczywiście jeździć cholerny motor. I gonią nas zombiaki, to jest lipa. Randall, biegnij. Kurde, nie mogę biegać w wodzie. Randall, Randall! Dawaj, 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 przeskakuj to szybko. Ło, dobra. Przejdą zombiaki skubane przez to chyba, co? Nie, nie przejdą, dobra. Są za głupie na szczęście. Okej. Wskakuj, Randall, tutaj. Randall, y, sierżant Randall był w Call of Duty dwa i tak mi się kojarzy teraz. Dobra, tu nic nie ma. Okej. Oj, wspinaj się, wspinaj się, bo jak spadniemy, będzie lipa. Dobra. Tu jest coś ciekawego? Chyba nie. Jedynie zombiaki wstają. O, shit. Droga stanowa numer pięć, piętnasta. Ten sam dzień. Dobra. Aktualizacja statusu. Witamy w Seattle. Tyle pozostało z naszego świata. Ginąca oaza, nie ma wody, nie ma życia. Wojna pomiędzy ludźmi a cieniami, zniszczenie. Droga stanowa jest pełna porzu- porzuconych pojazdów. Yy, tych, którzy chcieli uciec z miasta. Skrót do schronu znajduje się po drugiej stronie drogi. Okej, tu mamy trzy sekrety. Chyba... Czekajcie chwilę. Czy ja mogę sobie przesunąć to, tą karteczkę? Nie mogę, dobra.
According to the map, I should cross this highway to get closer to the safe point.
Wow, prawie wpadłem w prąd, ale dobra, żyjemy. Kurczę, strasznie mi się przyjemnie gra na napadzie w to. Widać, że gra... Bo, znaczy wydaje, tak mi się wydaje, że gra pierwotnie była jednak produkowana z myślą o... Patrzcie, co mamy w tle. <laughs> Tytuł gry.
This is it. This is what's left of our world now. These are the leftovers of the war between men and shadows. A snapshot of what we'd become. Bloody hell on Earth.
Jaki klimat, aż mam ciary, powiem wam szczerze. Uwielbiam takie gry. Dobra, lecimy dalej. Niekoniecznie lubię apokalipsę zombie. O, save point. Apokalipsa zombie jest dla mnie takim średnim tematem, ale jest kilka gier, które naprawdę mnie do siebie przekonały, mimo tego, że mają apokalipsę zombie jako motyw przewodni. Między innymi Deadlight, między innymi cała seria The Walking Dead, którą też sobie nagramy. Nie wiem jeszcze kiedy, ale nagramy na pewno. Od pierwszego sezonu po ostatni. Co tam było? Kurczę, nie przeczytałem. No dobra, może zróbmy coś z tym. Kolejna pieprzona rządowa ulotka, kwarantanna. Żadne ostrzeżenia nie zdołałyby ich uratować. Wciśnij... Yy. Aha, że w ten sposób po prostu, tak? Dobra. Trochę nie zrozumiałem tego, co twórcy do mnie mówią. Okej. Jesteśmy w kanałach chyba, tak? Czy w jakimś tam podziemiu. O! Mogę tu zejść? Może coś tu leży ciekawego? Niekoniecznie, dobra. O nie, chyba będę kichał. O kurde. Nie, nie chcę kichnąć. Nie. Dobra. Chyba mi przeszło. O ja pierdzielę. Dobra. Chodź, zombiaczku. No, wpadaj na dół. O kurde. Dawaj, Randall. Dobra. Wow, jak ja bym tam zginął. Flaga Ameryki tam w tle. Wow. Aha, bo my przeszliśmy tutaj i tak, w ten sposób, dobra. Wycinek z gazety The Seattle Reporter z dwudziestego pierwszego lutego. Uwaga, Związek Radziecki na orbicie. Mówi o stacji kosmicznej, którą Ruscy wystrzelili na orbitę. Okej. Tu coś jeszcze mamy ciekawego. Apteczka. Czasem na jakąś trafię, na szczęście nic mi nie jest i jej nie potrzebuję. Kurde, już dwie apteczki, a nie, żadnej nie potrzebujemy. Patrzcie, to jest skill. Złomowisko Sala. szesnasta czterdzieści pięć. Okej. Chcę wyjść cało ze starć z cieniami. Mam szczęście, że żyję, ale wewnątrz czuję lęk. Gdzie moje ukochane, moja żona Shannon, córka Lidia? Czy jeszcze je zobaczę? Muszę odnaleźć przyjaciół, jak je muszę. Okej. Tu widzę, że trochę mamy do zebrania. Może się uda, fajnie by było. Tu coś mamy. Halo, Randall. Halo. Co jest?
I found a firefighter's axe.
O! Super. Wow! Okej.
Thanks, buddy.
Wciśnij B, aby zadać cios toporem, odepchnąć przeciwnika lub zniszczyć kłódkę albo deski. Dobra. A na ty to zadziała? Niekoniecznie. Dobra. Nie wiem, cofać się raczej cofać nie będę, bo to nic mi nie da. Aha, i tu mamy kłódeczkę, tak? I sobie ją rozwaliłem, super. Dobra. Tam nie przejdę, bo to jest dwa D gra. Przytrzymaj B, aby dobić przeciwnika.
No time to waste.
O ja! To mi nie wyszło.
Dobra. Straciłem niestety jeden segment zdrowia. Mam nadzieję, że jakąś apteczkę zaraz znajdziemy. Już tamtym zombiakiem wolałem się nie bić, jednak w tej grze głównie chodzi o to, żeby unikać tej walki, moi kochani, a nie o to, żeby się bić. To nie jest, wiecie, to nie jest Left four Dead. O kurde. Zombiaki na dole. Mm. To mamy lipę trochę. Czekajcie. Czy ja sobie coś zrobię, jak stąd spadnę? Nie, dobra. Okej, o to mi chodziło. Wciśnij B, aby zniszczyć deski. A które deski? Aha, że tamte, tak? Dobra. A nie ma tu jakiegoś sekretu? Wiecie co, ja myślę, że coś na dole tam może być. O. Nie, spróbujmy. Zobaczymy, czy coś na dole jest faktycznie. Kurczę, tego mogę użyć, żeby ich zgnieść, ale czekajcie, niech mi się energia zregeneruje. O ja. Oj, Randall! Okej, ten zgnieciony. Nie wiem, wiecie co, tu chyba jednak... Oj, cholera. Czy ja zginąłem? Zginąłem. Shit. Okej, wybaczcie, chciałem znaleźć tylko sekret. <laughs> Kurde, no. Dobra, wiem jak to zrobimy. Nie, dobra, widzę, że tu chyba raczej nic nie ma, więc spadajmy stąd po prostu. Mówię, zależy mi na znalezieniu wszystkich sekretów i wiecie, przez to tak mogę czasem, czasem błądzić czy zginąć. Wybaczcie. Dobra, wow, ale klimatycznie.
Damn storm.
E tam przeklęta, mi się podoba Randall. Jest klimat. O shit. O shit!
Lydia? No, I must be tired. My mind is wandering.
Umysł splatam mi single. Nie no, raczej Lidii tu nie znajdziemy, co to było chyba za proste mimo wszystko. Zobaczmy do szafki. Zagubiona kartka z mojego pamiętnika. Przeczytajmy. Shit! Nie zadziała mi kwadrat! Oh man. Czekaj. Yy... A tu mogę? Kurczę, nie wiem, która to jest ta zaginiona kartka. No dobra, przepraszam, ale nie, jej nie przeczytamy. Nie wiem, czemu mi nie zadziałał kwadrat. Okej. Mamy pomieszczenie.
Dobra. Wow! Osi, to się zapada, to się zapada! Randall, biegnij! Wow! Dobra. Udało się na szczęście. Czekać teraz ostrożnie, dobra. Obróćmy się na drabinie. W Prince of Persia bym sobie też zagrał, powiem wam szczerze. Jakoś tak mnie korci. Ostatnio. Ostatnio jakoś tak chce mi się grać w gry z parkurem też. Gry wojenne i gry z parkurem mnie tak jakoś do siebie ciągną. Ale dobra. Lećmy dalej. O! Coś tu leży. Warto było zejść. Studolarowy banknot z karykaturą Benjamina Franklina. Pieniądze nie mają już wartości, ale rysunek na jego twarzy jest zabawny. Okej. Może coś jeszcze ma ten chłop? Nie, chyba nie. Dobra, to lećmy dalej. Teraz tak, będę musiał się tu rozpędzić, tylko wiecie co? Nie wiem, czy widzicie, ale to auto ma immobilizer włączony. Znaczy ten alarm. I jak na nie skoczę, to właśnie alarm... Yy, alarm chyba się zacznie. Boję się tego, no ale dobra. Wow. No właśnie, tak myślałem.
Run, Randall, run!
Tak myślałem, cholera. Dawaj, Randall, dawaj, dawaj, dawaj.
Shit. Oh shit, there's too many of them!
Kurde. Biegnij, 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 biegnij. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Dobry skok. Teraz tutaj. O kurde. Nie, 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 dawaj, Randall, dawaj.
Damn stupid shadows.
Wow. Dobra, daliśmy radę. Super. Okej. Tu coś niekoniecznie. Dobra. Nie, Randall, czekaj, bo tu coś jeszcze jest ciekawego. Apteczka może. O, użyłem apteczki, super, to mi się podoba.
I can hear something.
Coś słyszysz, powiadasz? A co ty takiego, mój drogi, słyszysz? Czyżby cutscenka?
I don't understand, man. If he's already dead, why do we need to hang him?
Power must be made visible. They should know that we're keeping watch on them.
Who? Those things?
No, I mean the survivors. Besides, what the hell do you care? Orders are orders. Come on, let's go get the next one.
God, weighs a ton.
Hey, buddy. What lasts longer? A bricklayer's house or a carpenter's house? I bet you a hundred bucks you can't solve it.
Carpenters?
<laughs> Listen, when someone asks you something like that, you just answer, the toughest house is the grave diggers. All gravestones last forever. Till fucking doomsday.
You asshole. <laughs>
<laughs>
O kurde, to nie była ciekawa sytuacja.
What did they mean, keeping an eye on the survivors? Orders from who?
Okej, czekajcie, tu mamy jakieś deski do zniszczenia. Jestem strasznie ciekawy, co tu jest. O, proszę bardzo, jakiś sekrecik chyba. Wzrost energii. Odblokowano osiągnięcie, what you need. O, super! Powiem wam, że ja tego nie znalazłem przy pierwszym podejściu. Fajnie, fajnie, super. Podoba mi się. Dobra, to lećmy. Lećmy jeszcze, pogramy jeszcze kawałek. Kurde, ale te wiszące trupy, jeszcze ten jeden trup wstał. To było... To było straszne, ale dobra. Lećmy dalej. Podejdźmy może spokojnie, bo tam widziałem, że jakiś ten cień żyje. Nazywajmy ich cieniami, bo tak również nazywa ich je Randall. Z tym mogę coś zrobić? Błękitna chusteczka, jest na niej na-, nawet napis Nowy Ład. To mi się nie podoba.
The new law. They mark their kills. That's some kind of message. As if this world isn't already dark enough.
Okej, tam coś chyba jeszcze mogłem podnieść. Nie, nie mogłem, dobra. To z-, tych zombiaków unikajmy za wszelką cenę, nie walczmy z nimi, to nie ma sensu.
Seattle isn't a safe place. Everyone I care about is in danger.
E, wybaczcie za jakiś spadek klatek przez chwilę. Jakby się skrypt wczytywał. O ja! Co to było? Randall, wstawaj! O cholera. Ehm, dobra, mam pomysł, chodźcie tu. Czekajcie. Skoczmy sobie na górę. Niech te zombiaki tu podejdą. Okej. Niestety jeden segment zdrowia straciłem, ale na szczęście dostaliśmy to powiększenie, więc... Ee, nie ma aż takiej tragedii. Wow. Nie, robienie hałasu to nie jest dobry pomysł. Zostańmy lepiej na górze. Tam są drzwi do wyważenia, ale ja bym się chciał jeszcze na górę dostać. Tylko że na górze nic nie zrobię, dobra. Okej. Nie, a, Randall, Randall. Dawaj do góry. Ja pierdzielę, na styk to było. Wow. Myślałem, że spadniemy. Byłaby lipa niezła, ale dobra. Daliśmy radę. Okej. Gramy jeszcze? Nie wiem, w sumie ja bym już skończył odcinek w tym momencie, wiecie? Dobra, to może tu zakończmy. E, widziałem, że ten, mamy autosave, także myślę, że możemy zakończyć w tym miejscu odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca, bo mi osobiście gra się w to świetnie. Genialny klimat i tak jak mówię, mam nadzieję, że przejdę tą grę na sto procent. E, liczę na to, bo chciałbym wam pokazać, e, wszystkie sekrety.
Jeśli mi się, się, <laughs> jeśli mi się, się, jeśli mi się nie uda, no to trudno, no ale bardzo bym chciał. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, napiszcie jakiś komentarz, co sądzicie o, o tej grze. Mi, mi osobiście na, póki co się mega podoba. Tak jak mówię, no przeszedłem niby tą grę trzy lata temu, ale to nic z niej nie pamiętam, więc jest to let's play na ślepo tak naprawdę. No i cóż, moi kochani, tu się pożegnamy, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.